Oho, ho. Chyba tu. Zapraszamy, zapraszamy. Można wjechać. Któż to wjeżdża? Któż to wjeżdża, proszę Państwa? Można kawałeczek jeszcze. <laughs> Dzisiaj zapraszam Was na odcinek taki inny niż zwykle, dlatego że goszczę na moim kanale pewną osobę, również youtubera. Słuchajcie, ostatnio wskoczyłam na jego kanał, ponieważ zainteresował mnie pewien jego odcinek. Bardzo mi się spodobał. Zostawiłam komentarz, zaprosiłam na herbatkę, jesteśmy umówieni. Także dzisiaj spotkanie dwóch youtuberów, ale nie tylko, bo poruszymy też podczas tego spotkania tematy ogródkowe i chciałabym, żebyśmy porozmawiali troszeczkę o kartonach również. Ściółkowanie kartonami, używanie kartonu do gleby. Według mnie jest to temat arcyważny, dlatego zapraszam Was do tego odcinka. Śmiało, śmiało.
A, dzień dobry.
<laughs> Aneta, zapraszam. Powiedz, Krzysiu, słodzisz?
A cukier? Słodzę. Jakbyście mieli
To pójdę
Masz cukier.
jeszcze coś zabielacza.
do sąsiadów.
Nie, jak, jak do sąsiadów masz chodzić?
<laughs> Wiesz co, Krzysiu, po prostu ja mam cukier?
Nie, no masz cukier, masz chyba. Kupowałaś ostatnio.
Nie, ja nie, nie kupowałam cukru.
A, dla sąsiadów kupowałaś.
Dlatego, że my też nie używamy cukru. My jesteśmy tacy trochę dziwni, widzisz, nie mamy nawet cukru w domu.
To nic, to idź przynieś.
I ja przepraszam, ale ja nikogo nie oceniam. Każdy ma swoje podejście
Tak,
Ja rozumiem, tylko wiesz co, ja powinnam mieć troszeczkę chociaż cukru właśnie
do życia.
Znaczy zawsze mieliśmy, no.
dla gościa i mieliśmy. Tylko czasem też się zdarza, tak jak na wsi, że ktoś przyjdzie coś pożyczyć.
A mleczka nie masz? Mleczka nie masz?
No właśnie też nie mam, też nie używam.
Nie używać. Dobrze, będzie bez. Siorbnę. Dużo osób pije kawę.
Jak widzicie, tylko w gościny do nas przyjechać. <laughs>
To się najesz, napijesz.
To znaczy, ja często, często, często wyjeżdżam.
Syty wyjedziesz i napity. Dwa kanały się spotkały. Jeden duży, drugi mały. <laughs> Oczywiście ja ten drugi.
Oczywiście. Znaczy, to nie ma pierwszego, drugiego. Ja odwiedziłem ciebie.
No, Krzysiu, twój kanał chyba trochę wcześniej powstał niż mój, prawda?
Ja odwiedziłem ciebie, tak. No troszeczkę wcześniej, ale w takim tempie, jak e, przybierasz na sile, to za rok będziesz większym kanałem.
O, jakie pogłaskanie, <laughs> dziękuję, dziękuję.
No trzeba, trzeba.
Co prawda teraz jest taka pora roku, że co tu dużo pokazywać, nie ma warzyw, przecież to one i warzywa, i owoce.
Ale teraz właśnie widać to piękno tego terenu, tak?
No,
Czyli te warunki, które masz.
no, widać i piękno, i niepiękno, bo jak widzisz, jest dużo rzeczy do poprawy.
Nie. Patrzymy na teren, na jego jak gdyby możliwości, jego potencjał.
Skoro jesteśmy tutaj, to mam tutaj takie placki z czegoś, co jest bardzo kontrowersyjne w internecie.
Dziwić się i nie dziwić się. Zobaczcie, tutaj leży tektura.
Aha.
Tektura przygnieciona sobie kosteczką. I właśnie w tych miejscach planowałam posadzić drzewka. Wymierzyłam sobie odległości odpowiednie, żeby posadzić te drzewka, ale chciałam przy okazji, no właśnie, skorzystać i temat tej tektury poruszyć. Dlaczego? Dlatego, że przyznam się Wam, że Krzysiu po raz pierwszy, nie mówiłam mu jeszcze o tym, ale po raz pierwszy zwrócił mi uwagę na temat kartonu. Czy on rzeczywiście jest taki rewelacyjny w ogrodzie, w użyciu do, do gleby. W tamtym roku, pamiętam, nagrywałam filmik, tutaj przy szklarni mam te truskawki, które sadziłam wczesną wiosną.
Aha.
I te Krzysiu właśnie pod tym filmikiem napisałeś mi komentarz, parafrazując mniej więcej, coś w tym stylu, że jeżeli jesteśmy świadomi, co ta tektura w sobie zawiera, no to zrozumiemy, dlaczego nie chcemy już tego kartonu używać.
No tak pięknie to użyłaś, pięknymi słowami, ja troszeczkę może inaczej.
I
E, wiem, do czego zmierzasz, tak? I mam, mam troszeczkę powiedzieć. Słuchaj, e, może jeszcze zanim dokończysz e, pytanie, bo chyba wiemy, o co chodzi, ale ja chyba tekturą za, zainteresowałem się jakiś czas temu, gdy tą permakulturę zacząłem tak poznawać, bo jest to temat dla mnie świeży, prawda, nowy.
mhm. Mhm.
Zacząłem poznawać bez problemu. Znajdę, znajdziesz, znajdziemy informacje w internecie, z czego składa się tektura.
Mhm.
Jeżeli tam ktoś pisze i nie ukrywa tego, że wypełniacze chemiczne, prawda, tam są cztery takie podstawowe składniki. Między innymi jest to makulatura. W makulaturze mogą być na przykład gazety.
Mhm.
Generalnie od jakiegoś czasu już farby drukarskie, które zawierają ołów i te metale ciężkie są zabronione.
Mhm.
My sprowadzamy dużo artykułów z zagranicy. Nie chcę tutaj powiedzieć z jakiego państwa, wszyscy wiemy, kto jest takim e, przemysłowym e, jak gdyby centrum na cały świat, prawda? Tam nie ma żadnych norm. Czyli farba drukarska może być różna. Skład tektury, no to wiadomo, makulatura, jakiś tam ścier drzewny, jakieś tam szmaty i wypełniacze chemiczne.
Mhm.
Więc poza tym no jakoś to jest też technologicznie robione, więc skoro my decydujemy się jak gdyby na uprawę tych naszych ogródków, bo mamy dosyć tej, tej chemii, która jest wszędzie, decydujemy się, żeby to było jak najbardziej zdrowe.
Mhm. Mhm.
Niestety różne substancje docierają do nas deszczem i tak dalej, więc minimalizujmy ten, ten, ten proces, tak, dostarczania tych składników. Myślę, że tekturę można śmiało zastąpić. Masz tutaj dużo trawy zielonej. Kosiareczka, Świeżo skoszona trawa,
No właśnie, Krzysiu, jeśli chodzi o trawę, o ściółkę z trawy, no to tak, mam kawałka tutaj, kawałek trawy jest. Tylko tyle, że ja mam tutaj dużo kwiatów, one się wysiewają i chwastów w tej trawie. I jak ja ściółkuję tą trawę, już miałam takie doświadczenia i mam po prostu w tym momencie przykrytą grządkę, pokażę Wam troszeczkę później, folią, bo z tej właśnie trawy niestety, no właśnie, tak jak często koszę, bym powiedziała, że co dwa tygodnie mniej więcej tutaj kosimy.
trzeba częściej kosić. I, i dostają ci się nasionka.
I niestety już od, no takiej małe niektóre wyrastają, tak? Niestety jest problem na tym, w tym miejscu tutaj, bo tam, gdzie mam świeży trawnik założony w zeszłym roku, świeżutka trawa, no to tam nie ma chwastów, no bo ja zadbałam o to, żeby je wcześniej usunąć, ale tutaj, no właśnie, tu jest problem.
Aha. Czyli, czyli co? Nie ma złotego środka, prawda? Każdy kij ma dwa końce, no.
Ech, niestety, do końca, tak jak mówisz, nie wiemy, co do końca ta tektura zawiera w sobie, każdy papier, prawda? Z czego ta tektura się składa. Wiadome jest i tak jak mówisz, na internecie są te informacje dostępne, że ta tektura zawiera metale ciężkie.
Też.
A metale ciężkie kumulują się w naszym organizmie i są niestety dość chyba ciężko pozbywane.
Yy,
Podane są normy tektury przeznaczonej do kontaktu z żywnością. Dopuszcza się tam do stu miligramów metali ciężkich na kilogram tektury. Karton jest ekologiczny, dlatego że można go wielokrotnie przetwarzać bez ponownej wycinki drzew, ale faktem jest to, że tektura zawsze będzie zawierała niebezpieczne związki chemiczne obecne w makulaturze.
znaczy generalnie warzywa. Tak najbardziej myślę, że tutaj marchewka. Yy, naj, naj, najwolniej albo w ogóle nie pozbywa się tych substancji chemicznych, tak, no, metale ciężkie i tak dalej.
Mhm.
Yy, więc marchewka,
No bo tektura jakby wchodząc w glebę pod wpływem wilgoci, ona tam się rozpuszcza, wchodzi do wody, a zaciągają te warzywa jednak tą wodę, prawda?
no to przenika wszystko do gleby, tak.
No i nawet jakieś bardzo,
Dobrze, dobrze. Długo ta tekturka tutaj leży?
no pół roku.
Pół roku.
<laughs> Zwijamy tekturę!
Nie no, słuchaj, teraz to ci nie przeszkadza, bo masz tutaj miejsce wyznaczone pod, pod drzewka, więc to i tak nie będziesz miała tutaj tej gleby, prawda? Yy, Drzewko.
Słuchajcie, ja tak troszeczkę to mówię humorystycznie, ale uważam, że naprawdę jest to dość poważny temat. Dlaczego? Dlatego, że wiele kanałów, tutaj mi nie chodzi o jakieś wytykanie palcami kogokolwiek, jestem od tego daleka i y, ja też niejednokrotnie pokazywałam u siebie na kanale, że dodaję tekturę na przykład do kompostu, czy ściółkuję chociażby jakieś drzewka, czy te nieszczęsne truskawki w zeszłym roku. No i niestety w tym momencie, już mając tą wiedzę, uważam, że robiłam źle i już nie będę tej tektury stosować.
Ech, no to
Alternatywa.
alternatywa.
No ja uważam, że trawa, i dużo osób też to potwierdza, że trawa świeżo skoszona, no słoma najmniej, ale też żytnia przeżyto o.
Słoma, ale czy ona też nie zawiera jakichś e, środków chwastobójczych?
E, słuchaj, jeżeli, jeżeli jest, no, jeżeli za, ktoś, ktoś w taki konwencjonalny sposób uprawia, no to na pewno będzie zawierać, prawda?
Chemii. Zależy kto.
Chociaż te, te, te środki dzisiaj coraz mniej skuteczne są, ale czy skuteczne, jeżeli chodzi o chwasty, bo, bo to też jest temat rzeka, prawda?
Mhm.
Ja jestem daleki od tego, żeby stosować chemię, tak samo jak nasz organizm.
Mhm.
Tabletki, jakieś tam środki yy, farmaceutyczne, wolę stosować naturalne.
Mhm.
I tak samo z glebą, prawda?
Mhm.
Czyli te ochrona przeciwko chwastom, prawda?
Mhm.
Więc tutaj jakieś mechaniczne usuwanie i tak dalej. Tym bardziej, że jeżeli tak jak ty, czy wiele innych osób ma takie małe ogródki, w których, na których może sobie pozwolić, prawda?
Mhm.
Ale wracając do tego, czy słoma, no słoma, powiem szczerze, no chyba jest być bardziej ekologiczna jak ta tektura.
Mhm.
Bardziej. Bo nie ustrzeżemy się przed tą chemią, bo może być wszędzie, prawda? No, jeżeli ja mam swoją słomę, prawda, no to ja sobie, ja gwarantuję.
No tak. To ty wiesz, co sypiesz, czy, czy nie sypiesz, prawda?
No nie sypię w tej chwili, kiedyś, kiedyś stosowałem, niewiele, ale stosowałem, teraz nie, w ogóle nic, naturalnie wszystko.
Czego nie sypiesz. Mhm.
Urodzi się trochę, to się urodzi trochę. Ja z tego jak gdyby nie żyję, prawda?
Mhm.
Bardziej mi zależy na tym zdrowym nawożeniu, czyli jeżeli krowa zje zdrowo i tak dalej, więc z tego założenia wychodzę, że robię to dla siebie.
Mhm. Mhm.
Robię to dla siebie i może ktoś się tym zainteresuje.
Według mnie ważne jest, żeby po prostu się zorientować, nabyć tej wiedzy i dokonać po prostu wyboru.
Masz turkucia?
Ojej, ojej! <laughs> I to zaprosiłam na swoje życzenie do tego ogródeczka swojego, dlatego że przywiozłam właśnie obornik koński od gospodarza i niestety ja pod tymi widłami, gdzie ten obornik zrzucałam, po prostu widziałam te turkucie. Więc na własne życzenie zaprosiłam i mam. I stąd te siatki, zobaczcie. Ktoś, no właśnie, jedna osoba skrytykowała, inna osoba pochwaliła, niektórzy też, też stosują podobne siatki do tych.
Zdają egzamin?
Dla mnie zdały egzamin. Przed, przed tym, jak te siatki włożyłam, może z dziesięć, z piętnaście sadzonek straciłam.
Aha.
Potem zaczęłam te siatki szyć, wkopywać, wsadzać na nowo, bo całe szczęście, że miałam dodatkowe sadzonki i żadna sadzonka nie padła po tych siatkach.
I miałam około chyba sześćdziesięciu arbuzów z tego terenu.
Głęboko jest to wkopane?
Yy, około pół metra.
Pół metra, tak? Ta siatka?
Tak, ta siatka. To są takie dość głębokie worki.
Rozumiem. Rozumiem.
Yy, nie mam tego miejsca nawiezionego jeszcze na przyszły sezon. Ja będę to miejsce tak jeszcze dokładniej przygotowywać.
Ale to co, te rośliny zostają w tych miejscach? Czy będziesz je...
Nie, no nie będę tych siatek już przenosić, no bo to za dużo pracy, ale jak będę nawozić, to myślę po prostu nie tylko do środka, ale też tutaj wokół, nie, żeby...
Aha. Obok. Obok. A to do nawożenia to wystarczy dwadzieścia centymetrów.
No właśnie, więc sobie tak o będę radzić w ten sposób. E, tak,
Nawet i mniej, prawda? Bo, bo składniki będą wypłukiwane w dół.
tak. No tutaj trochę jarmużu rośnie, tutaj mam dynię. Pod dynię już nie robiłam tych siatek, bo to już czasu by mi nie starczyło.
No dynia ma to płytki system korzeniowy.
No i ona tam się też w tamtą stronę rozeszła. Trochę ją tak popychałam nogą.
No, zasugerowała się, delikatnie mówiąc.
<laughs> Tak. Tutaj mam jeden rządek porzeczki czarnej, tam na końcu jeszcze czerwona. I to jest zeszłoroczna.
Szczepiona jakaś?
Z jednego patyczka, znaczy nie, przepraszam, z trzech patyczków. Na jednym stanowisku, na jednym stanowisku jest trzy patyczki włożone, było włożone w zeszłym roku.
O, ja tak, przepraszam, że ja tak stałem tyłem.
Przesuniemy tą kamerkę, bo trochę może za daleko.
Czyli profilaktycznie na wypadek, gdyby któraś padła.
Tak, tak, no i padły.
A tu jak na złość, jak na ironię wszystkie.
Nie, zdarzało się, że padły, ale to nie ma wielkiego znaczenia, bo są inne, kolejne, w razie czego można sobie jeszcze w tym roku dołożyć.
To jest czarna porzeczka?
To jest czarny. E, tutaj mam kolejny rządek, to jest borówka amerykańska.
Aha.
Też sadziłam ją chyba w zeszłym roku. Już nie pamiętam, słuchajcie, albo w zeszłym, albo dwa lata temu. Na pewno w zeszłym roku coś jeszcze dosadzałam.
Winogron.
No i pomiędzy poziomeczki, niektóre przycięte, niektóre nie. Zobaczcie, rozgrzebana słoma, no bo tutaj mam kury sąsiadów, moje przemiłe mnie odwiedzają, więc mam trochę ściółki tak <laughs> rozgrzebanej.
No nawożą ci.
Tam planuję zrobić jeszcze od tego jednego kołka do drugiego jakieś rusztowanie i posadzić winogronka, bo mam tutaj od strony południowej, mam nadzieję, że będzie im dobrze.
Aha.
Poszerzam ten ogródek.
No fajnie, fajnie to wygląda.
Słucham?
Fajnie to wygląda wszystko.
Fajnie.
Bardzo, no jest potencjał. No teraz musisz to dobrze utrzymać.
No, to jest taki początek. To jest początek, no właśnie, bo tutaj wiadomo, przyjdzie wiosna, przyjdą chwasty.
Tak.
Też pytanie, co z tym zrobić, czy tutaj kłaść agrotkaninę, bo nie, nie będę w stanie jakby tego zielska na bieżąco wyciągać. Czy brać, czy kłaść agrotkaninę, czy myślałam jeszcze, nie wiem, czy to jest dobra metoda, może ty masz, Krzysiu, doświadczenie, żeby zasiać tutaj już w marcu wykę.
Nie musisz wyciągać.
I ona szybciutko rośnie, ściąć ją potem. Chodzi o co? Chodzi o to, żeby jakby dać mniejszą szansę na, roz, na rozwój tym chwastom, żeby tam było dużo korzeni i dużo masy zielonej przy okazji. Potem to ściąć i zobaczyć, jeżeli by się to zdążyło tak przesuszyć, to zostawić tu jako ściółka pod te arbuzy, które będą się potem tutaj płożyły. I już nie kłaść.
Słuchaj, możesz zrobić, no będziesz miała azot, azot w glebie, zostanie ci azot w glebie, no się uprawi.
No eksperymentuję też. Tak, tak, tak.
Wiadomo, im więcej tej masy zielonej, tej ściółki na wierzchu, tym
No gdyby ta masa przeschła, nie gniła, no bo potem te, te sadzonki będą się rozrastały, te pędy płożyły, żeby one też były zdrowe, nie? Żeby ta ściółka była w miarę sucha.
wiesz co, jeżeli, bo czekaj, bo tu będziesz chciała dynię posadzić, arbuzy.
Arbuzy. Arbuzy.
Arbuz się też w miarę rozrasta, tylko on potrzebuje dużo wody, dużo wody.
Tak, tak, on się ładnie rozkrzewi. Zobaczymy.
No, pomysł jest bardzo dobry, pomysł jest bardzo dobry.
Potestujemy. Z naturalną ściółką tego typu.
Yy, tak, yy, a czym to ścinasz?
Będzie i nawóz, i kosiarką, po prostu kosiarką zetnę.
Jakąś kosiarkę, pod kosiarką? Bo dobrze jest nawet i przemieszać tak niegłęboko yy, jakąś glebogryzarką. Ona do piętnastu centymetrów,
No ja nie mam sprzętów żadnych rolniczych. Kiedy tu ta szklarnia była montowana, to dostałam taką poradę, żeby takie obrzeże właśnie wykorzystać.
chyba nie ode mnie.
Nie od ciebie.
Ja też mam u siebie.
Ty byś nie dał mi takiej porady, prawda?
Ja też mam u siebie.
W szklarni?
Tak.
I co powiesz?
Ale ja mam, mam gdzie indziej.
Bo mi się kruszy.
No ja w ubiegłym roku szklarnię postawiłem i w ubiegłym roku, tylko że u mnie jej nie widać.
Aha. Aha, jest niżej.
Bo albo kamień sobie ułóż.
<laughs> No kamień. Dobra metoda.
Gdzieś jakieś łupki można od kamieniarza, gdzie, gdzie robią te ogrodzenia.
Tak.
O, no, można, można ułożyć sobie.
To chyba byłaby najlepsza metoda, wiesz?
Zabezpieczyć. I wtedy masz pięknie, artystycznie, prawda, i, i, i praktycznie.
Tak. No. Myślę, że tak. Krzysiu, brawo. <laughs> Tutaj przy samym domu takie trzy chude grządki. Chciałam po prostu, wiecie, wykorzystać miejsca więcej na ogródek, dlatego tutaj.
To jest bardzo praktyczne. Bardzo praktyczne.
No, dokładnie.
Wychodzisz sobie z domku, natkę pietruszki,
Natka pietruszki pod ręką.
słonecznik
Słonecznik, tam jeszcze mam pas borówki. Żywopłot, który sadziłam też niedawno, dwa lata temu. Polecam, cisowy żywopłot. Rośnie bardzo ładnie, pięknie się zagęszcza, tylko trzeba go przycinać co roku, żeby szedł szeroko. Co masz tu przykryte? Słuchajcie, przecież tutaj są zachwaszczone truskawki. <laughs> Tu jest perzu, mnóstwo perzu, z którym nie mogłam sobie poradzić, bo dlatego to przykryłam.
też.
Zostawiam to na minimum na rok, może na dwa, żeby ten perz po prostu zlikwidować.
Ja u siebie chyba w tym roku niestety, ale już tak dojrzewam do tej, do tego tematu, żeby Dać pasy, bo są takie przystosowane chyba sześćdziesięciocentymetrowe, mam gotowe pasy tej czarnej agrowłókniny i między truskawkami po prostu.
Aha.
Ja walczę.
Położyć.
Jeżeli chodzi o chwasty, tak jak ty tutaj przykryłaś perz, no ja mam troszkę mniejszą presję perzu, ale tam u mnie jest całe spektrum tych chwastów, takich pospolitych i w ubiegłym roku sobie po prostu dałem na luz.
Mhm.
I dzięki temu moje truskawki w końcu się rozrosły.
No ale zobacz.
Pomimo tego, że miałem suszę, nie podlewałem tego, to było ściółkowane dwa lata temu słomą.
Mhm.
Tej słomy już niewiele zostało, prawda? Ja tam mam karczownika, mam ryjówki, mam yy, krety.
Mhm.
Wszystko te ryjące stworzenia, które są, to tam mają dobre warunki, bo ściółkowanie też właśnie sprawia to, że tam jest wilgoć, tam jest miękko, tam yy, właśnie takie gryzonie sobie yy, swoje legowiska zakładają, ale odpuściłem sobie w tamtym roku yy, pielenie, te chwasty i wyobraźcie sobie, że truskawki mi się w końcu rozrosły.
Mhm. No to pięknie, a widzisz.
Im mniej przeszkadzamy naturze, tym jest chyba lepiej.
Ale wiesz, Krzysiu, że ja w ogóle do tych truskawek w tamtym roku się nie dotykałam. Właśnie, dałam na luz. Nie wyrywałam, zostawiłam nawet właśnie na tej ściółce.
Ja nawet nie podlewałem.
No tutaj akurat jest linia nawadniała, ale
No może dlatego perz ci poszedł.
<sighs> poddaję się. Po prostu na ten rok się poddałam. Ja po prostu robię akurat tutaj, pomiędzy tymi pożyczkami, to w ten sposób, że jeżeli jakaś sadzonka mi się po prostu ukorzeni ładnie i ona ma gdzieś wokół siebie trochę miejsca, to albo ją zostawiam, albo ją zabieram stąd.
Później ją pobierasz. Czyli tak samo jak ja.
No w ten sposób robię, no.
Tak samo jak ja. Z malinkami ci się
Out. Oj, porządek należy zrobić.
fajnie zagęściły.
<laughs> Oj, porządek. Przycinam.
Dwumetrowe zasieki ma, ale one mu bardzo fajnie idą, te maliny.
Aha.
I właśnie prowadzi w drutach i bardzo dobrze się druty sprawdzają. Ja co roku walczę, też nie potrafię się jakoś <laughs> przemóc i, i zmobilizować, bo to trzeba czasu i też i, i nakładu finansowego, żeby zakupić odpowiednie rzeczy. Ale jednak to jest bardzo praktyczne.
No i trochę też więcej czasu. Ja to chyba mam takie wrażenie, że wszystko robię na ostatnią chwilę. Może tego nie widać w internecie, ale ja po prostu ten czas gonię ciągle i tak zawsze przykładam, wybieram to, co jest takie, wiesz, najpilniejsze.
Czyli to samo co ja, ale powiem szczerze, chyba trzeba sobie pewne rzeczy odpuścić, bo nie złapiemy dziesięciu srok za ogon.
Po prostu. Mhm. To prawda.
Przypilnować dwie, trzy rzeczy. Zresztą mi też ludzie, jestem bardzo wdzięczny za, za te wszystkie komentarze.
No, to prawda.
Krzysiu, mniej, a bardziej dokładnie.
Tak, tak, tak.
I to jest chyba za dużo byśmy chcieli, więc ja ci dam truskawek, ty mi dasz malin i na tej zasadzie, nie?
Tak. Mniej pazerności. <laughs> O! I układ gotowy.
Dokładnie.
<laughs>
I no jeszcze widzę jedną tutaj osłonę.
Tutaj są nowaliki. Wysiew zimowy.
Nie zobaczymy wschodów, bo wiadomo, że jeszcze za wcześnie, ale eksperyment trwa.
Aha, tutaj to, co siałaś na filmie,
Tak, to co posiałam niedawno, eksperyment trwa, zobaczymy, jak się zakończy, <laughs> bo to jest najważniejsze. Jak się zakończy pozytywnie, no to w przyszłym roku powtórzymy.
to wszystko zależy od warunków, jeżeli nie będzie zimno.
No przysłonione, żeby nie było tego wiatru takiego bezpośredniego, żeby ta ziemia była tak chroniona troszeczkę.
No, ziemia się musi ogrzać, nasionko musi wykiełkować.
No zobaczymy.
Gdy wykiełkuje, no to wiadomo, na pewno pietruszce nic nie będzie.
No właśnie.
Na sto procent.
Pietruszka też jest posiana.
Na sto procent.
Tam dalej jeszcze kolejne grządki truskawek powtarzających. Tutaj poplon posiany. Tam yy, dostanięte palety, które o, tutaj będę wykorzystywać też do ogrodu. Jakieś płotki, podpórki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, cieszę się z odwiedzin Krzysia. Po raz pierwszy się <laughs> spotkaliśmy na żywo, bo w internetach to już się tam gdzieś zahaczyliśmy okazyjnie.
Ja też jestem. Spotkaliśmy się, ale to no bywa, bywało, bywało.
Także cieszę się, że się poznaliśmy, no i czekamy na kolejny przyjazd, odwiedziny.
Dokładnie.
Udanego sezonu życzymy.
Wszystkim trzymajcie się.
I, i dla Was również.
Do następnego razu.
Pa! Tym ciepłym, bulionowym akcentem chcę zakończyć ten odcinek, dziękując Krzysiu właśnie za tą szklaneczkę przepysznego, warzywnego bulionu. Dostałam od Krzysia prezencik na dzień dobry, już Wam pokazuję. Jego własnoręcznej roboty, takie można powiedzieć warzywko naturalne. Pamiętam swego czasu, to było może z dziesięć lat temu, lubiłam sobie zalewać kostkę rosołową wrzątkiem i pić taki ciepły rosołek. Tamte czasy mi się przypomniały, ale oczywiście tamten rosołek nie ma nic wspólnego z tym tutaj w szklance. Jeżeli chcecie, to zajrzyjcie sobie na kanał Krzysia i tam możecie się do niego w sprawie tego pysznego napoju odezwać. Krzysio wspomniał, że niektórzy kupują u niego ten właśnie te warzywka do posypywania sobie kanapek. Ja dodawałam już do zupy, bo już od jego wizyty minęło dwa czy trzy dni. I właśnie dzisiaj tą zupę z tym warzywkiem jedliśmy, bardzo dobra. Ale mi najbardziej właśnie smakuje w takiej wersji, bo ja lubię takie właśnie bulionowe smaczki do picia. Oczywiście do rosołu też się dodaje. Dziękuję. Oczywiście zapraszam Was na kanał Krzysia. Jego kanał to Chris Paul Farm. W opisie filmu macie link, na pewno będzie mu bardzo miło. Bardzo przyjemny smaczek, taki łagodny, aromatyczny.